Dzień dobry Wam wszystkim, witam Was serdecznie. Chciałem Wam pokazać dzisiaj parę eksponatów, parę rzeczy, o paru rzeczach się paroma rzeczami się pochwalić. Czarna przygotowana w nieśmiertelnym y, żółtym opramowaniu. Chcę Wam opowiedzieć dzisiaj y, o ojcu, o rozmowach. Tak, o rozmowach. Ja mam chyba troszkę alergii, bo słuchajcie, swędzi mnie nos, słuchajcie, jak to, jak to trzymam, ale jest. To jest taki eksponat. Czosnek. Taki czosnek ma tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ten ma akurat osiem, ale mają chyba niektóre więcej. Ojciec na rozmowach, gdy niektórzy go pytali, pytali go o zioła, o różne tam rzeczy, ale dziś Wam opowiem o czosnku. Ja już to mówiłem, ale dzisiaj jest taki dzień, że celowo wrócę do tego czosnku. Co ojciec mówił na temat czosnku na rozmowach? I nie jednej tylko osobie. Mianowicie, że pół takiego czegoś, połowę, czyli to na pół, czyli takich osiem, albo jak jest więcej, to cztery, znaczy albo cztery, albo sześć, połowę w każdym razie takiej głowy. Miażdży się to i wrzuca się to do, do małego naczynia. Zalewa się to troszką wody i doprowadza do wrzenia, czyli żeby to zabulgotało, zapieniło. I to się tak zapieni. Jak to się zapieni, to trzeba to... Oj, przepraszam, ja to odsunę jednak. W każdym razie trzeba to podgotować kilka minut, żeby te wszystkie trucizny eteryczne, to, które to zawiera, te wszystkie paskudztwa, odparowały i żeby, żeby ten czosnek się po prostu ugotował. On nie ma być surowy, on ma być ugotowany. I pije się to, tę wodę z tego czosnku i zjada się te, ten rozgnieciony czosnek codziennie. Przez ojciec mówił, jednym mówił pół miesiąca, jednym mówi, innym mówił miesiąc, potem się robi przerwę i potem znowu. Ojciec mówił, że to obniża ciśnienie. To, jak wiecie, na pewno wielu z Was wie, że zawiera bardzo dużo tej siarki. I ta siarka może ma w tym jakiś, odgrywa jakąś rolę, może nie, nie wiem. Powtarzam Wam to, co ojciec mówił o czosnku. I teraz tak, co ojciec mówił bardzo często, wielu z nas, mnie i nie tylko mnie. Mówił tak, kto się narodził, musi umrzeć. Kto się narodził, musi umrzeć. Ojciec powtarzał to wielokrotnie jak mantrę. Przypominam Wam o tym. Co było dalej? To są dwie takie dosyć istotne rzeczy, które Wam chcę powiedzieć. Oczywiście ci, którzy wiedzą, dlaczego ja to dzisiaj mówię o tym czosnku i o tym, kto się narodził, musi umrzeć, to, to będą wiedzieli. Nie jest to żaden przypadek, że akurat dziś, w, to, w dniu dzisiejszym teraz o tym, o tym opowiadam. Więc zostawmy sprawę związaną z tymi nieszczęsnymi jarzynami, warzywami czy czymkolwiek, co się, co pochodzi od roślin. Tam w tych roślinach raczej niewiele dobrego jest, poza tym to nie jest dla ludzi. Przejdźmy do, do jedzenia tego, co, co ludziom jest potrzebne.
Mam następny eksponat. O. I to, nie, to mnie nie alergizuje. Tu mi się nic nie dzieje. To jest... To są rozłupane kości, pocięte kości i gotowane w sous-vide, czyli w sous vide, w temperaturze sześćdziesiąt trzy, przepraszam, to jest akurat w dziewięćdziesiąt dwa gotowane przez kilka dobrych kilka godzin. Nieraz jest tak, że obniżam temperaturę na osiemdziesiąt sześć stopni, zostawiam na przykład te kości na całą noc i one się tam po prostu w tym sous vide, w tym słoiku gotują. I on jest wklęśnięty. Ten słoiczek stoi już drugi tydzień poza lodówką. Nie był pasteryzowany. Czyli znaczy nie był do prawie stu stopni, tylko inaczej. Nie pasteryzowany to on był, bo te dziewięćdziesiąt dwa stopnie jak osiągnął, to on się spasteryzował, ale nie był tyndalizowany, czy nie był pasteryzowany trzykrotnie. I nic mu się nie dzieje. Takich słoiczków leży tam zawsze u mnie kilkanaście i, i to jest wywar, który ja używam do robienia zupy. Ba- baza zupy. Baza codziennej zupy. Kolagenowo, no wiecie, tam te wszystkie rzeczy z tych kości, te, te obierki z tych kości, tam to wszystko jest. To jest druga sprawa. Co jeszcze? A, tak. I wielu pytało, jak przygotowuję, bo już to tłumaczyłem paru osobom, jak robię skwarki. Skwarki używam do, czy to jest żółtkownica, czy to są różne inne rzeczy, czy nawet do tej zupy dodaję łyżkę, dwie, jak już jest skwarków, bo wolę skwarki niż, niż, niż wytopiony cały, całą słoninę. Robię tak, kroję na kawałki, na, na małe kawałki, tak jak tutaj widzicie, słoninę, smażę ją i tą frakcję płynną, czyli smalec, odlewam do butelek. Zlewam to przez lejek do butelek, to jest korkowane, potem to jest pasteryzowane, ale bez pasteryzacji. Spokojnie rok, dwa sobie w takiej butelce na gorąco zalane będzie stało, nic się nie dzieje, już mam to przetestowane. Natomiast skwarki instalują się do słoiczka, uciskam to od góry jeszcze łyżką, żeby ich się zmieściło więcej i zakręcam. I one same się zassają. Wcale ich nie daję do pasteryzacji, bo one nie, nie leżą u mnie długo, one są po prostu na bieżąco sobie po prostu te skwarki schodzą. I to jest prawdziwe jedzenie, takie jak pan doktor zalecał i takie jak, tak jak ojciec wysyłał do pana doktora, tak pan doktor dawał receptę, co robić, żeby być, żeby się nam tutaj żyło zdrowo, pięknie i sympatycznie. I tak się rzeczywiście w moim przypadku dzieje, nie wiem jak w waszym. Ja oczywiście popełniam błędy, nie ma tak, że cały tydzień czy tam dwa tygodnie jestem praktycznie perfekcyjnie na żywieniu optymalnym. Nie udaje mi się to. Rekord to jest tydzień. Generalnie to jest trzy cztery dni, potem jest znowu złamanie żywienia, ale wracam z powrotem. Więc mimo iż wracam, to, to i tak jest lepiej. No więc To jest sprawa następna. To za mną, co widzicie, to jest mój nowy projekt. To są autorskie postery. I te postery będę sprzedawał u mnie na swojej firmowej, na, na, ze swojej stron, strony firmowej, albo to będzie buciki kropka p l, albo będzie to gucio dwadzieścia cztery kropka com, albo będzie to po prostu sławomir piwowarczyk kropka p l z mojej galerii autorskiej. Tego będzie więcej. Jest przygotowanych już kilkanaście tych obrazów. To są autorskie kopie, które będą przeze mnie osobiście podpisane i numerowane. Także będzie tego określona ilość i kto będzie chciał, komu będzie to gdzieś pasować, czy do wnętrza odpowiedniego, czy do jego odpowiedniego gustu, będzie sobie mógł to spokojnie kupić. Tutaj mam akurat dwa. Te są akurat oprawione, są za szybą. Jest to dosyć ciężkie, bo waży to ponad trzy kilogramy, więc może być problem z wysyłką, ale myślę, że to się uda opanować. Tu jest akurat drugi. Oryginał tego obrazu jest już u swojego nowego właściciela. Tutaj została autorska kopia, która może powędrować do, do następnych, do następnych właścicieli. I teraz mm, chcę jeszcze powiedzieć, że y, toczy się w tej chwili aukcja jeszcze dwóch moich małych obrazków. I zdarzyła się u mnie awaria. Mianowicie chciałem poprawić tą ramkę. Pokazywałem Wam, ta miedziowana ramka. I jak zacząłem ją poprawiać, tak wyszła ramka, no może zła ona nie wyszła, bo wyszła całkiem fajna, ale nie każdemu z tych, którzy już licytują ten obrazek, nie każdemu ona się musi podobać. Tak to wyszło. Wyszło taka, taka stara miedź wyszła. I ja zaproponowałem, znaczy ja proponuję taką rzecz, że jeżeli ktoś sobie ten obraz wylicytuje, ja już go Wam pokażę, to będzie on wysłany w dwóch ramkach. Albo w tej mm, przeze mnie troszkę zmienionej, bo może się nie podobać, albo, przez, albo w ramce w tej, w której uważam, że jest lepszy niż w tej miedzianej. To jest ta. To jest bardzo piękna drewniana ramka. Akurat znalazłem jedną sztukę takiej, takich ramek i to jest, słuchajcie, po, to jest bejcowane. To jest bejcowane i to jest, to są, widać te słoje drewna, więc to jest bez szybki. Szybka jest do tego oczywiście. Więc ten obrazek na tej licytacji, która jest do dzisiaj, do chyba do dwudziestej, na pewno do dwudziestej, on będzie z dwoma ramkami. Autor, znaczy ten osoba, która wylicytuje, będzie sobie, będzie miała tą, którą, która miała być, a którą ja troszkę tak hmm, zmodyfikowałem. Plus będzie ta, ta naprawdę fajna ramka i według mnie dużo lepsza niż, dużo lepsza niż, niż w tej. Nie będę już robił te, do tego fotografii, więc tak jak ta aukcja sobie idzie, to niech ona się po prostu toczy. W gratisie będzie w każdym razie ta dodatkowa ramka. No to to chciałem powiedzieć, żeby nie było zaskoczenia, bo ktoś potem, wiecie, wylicytuje i nagle okazuje się, że ta ramka jest troszkę inna niż, niż wcześniej ją pokazywałem. No tak się zdarza. To jest moja inwencja twórcza, która czasami samego mnie przerasta i, i wychodzą takie kwiatki, gdzie potem to trzeba, trzeba to wszystko prostować.
Co wam jeszcze miałem powiedzieć? O czosnku powiedziałem, o ojcu powiedziałem. Normalnie wypadałoby przeczytać jeszcze pana doktora. No to... A właśnie, nie mam zaznaczonego fragmentu pana doktora, ale wam opowiem bardzo fajną rzecz. Rozmawiałem z osobą, która była bardzo blisko pana doktora i która któregoś razu zadała panu doktorowi, panu doktorowi ważne dla niej osobiste, osobiste czy nieosobiste, no pytanie w każdym razie. I pan doktor, wiecie co, odpowiedział w ten sposób, że jak wróci do domu i wyjmie jakąś książkę tam, która jej wpadnie gdzieś tam w ręce, otworzy na chybił trafił, przeczyta, to będzie mieć tam odpowiedź. I on, ta osoba to zrobiła i rzeczywiście odpowiedź była tak, jak pan doktor powiedział. Ja również to kiedyś zrobiłem i, i dostałem odpowiedź na pytanie, dlaczego prawa łopatka, a nie lewa. Co ta prawa łopatka, czym ona różni się od lewej i dlaczego Izraelici mieli zalecenie z prawej łopatki, kapłani izraelscy mieli zalecenie odrobinę mięsa z prawej łopatki, cały tłuszcz, no i podroby. No i dostałem odpowiedź. Ja tej odpowiedzi wam nie przekazałem, co to jest, co, co tam jest i gdzie to jest napisane. Znajdziecie sobie sami. Wskazałem wam tylko, że odpowiedź na to jest. Więc teraz ja nie mam nic zaznaczonego, wziąłem, ta akurat jest koło mnie, otwieram na chybił trafił. Gdzie tu? Tu się otwiera. No dobrze. Nie wiem, co będzie, ale możecie słuchać. Inne witaminy, minerały i enzymy organizm potrzebuje do spalania węglowodanów, inne do przetwarzania węglowodanów w trójglicerydy, a następnie w cholesterol, a inne do spalania tłuszczów. No, a jak my nie wiemy, które do czego są potrzebne i zjadamy przez przypadek zestawy witaminowe albo pojedyncze sztuczne witaminy, to co? To robimy sobie dobrze czy źle? Jeżeli nie wiemy o tym, nieświadomie to robimy, to przez przypadek możemy sobie zrobić dobrze, ale przez przypadek możemy sobie zrobić kuku. Jeszcze raz przeczytam. Inne witaminy, minerały i enzymy organizm potrzebuje do spalania węglowodanów, inne do przetwarzania węglowodanów, trójglicerydy, a następnie w cholesterol, a inne do spalania tłuszczów. To co dalej? No to jeszcze chwilę. Mamy tutaj jeszcze trochę czasu. Tak, jeszcze się wgra. W tłuszczach zwierzęcych spożywanych w naturalnych produktach, na przykład w boczku czy słoninie. No widzicie. Pokazałem słoninę, mamy aluzję do słoniny. Występuje prawie tyle enzymów, witamin i minerałów, ile organizm musi zużyć do spalenia tych tłuszczów. Jedząc tłuszcz zwierzęcy dostarczamy więc paliwo i piec do jego spalenia. Jedząc węglowodany, węglowodany dostarczamy samo paliwo i to nie najlepsze. A piec, w cudzysłowie, musimy, musi organizm zbudować sobie sam. I tym sympatycznym akcentem kończę dzisiejsze nagranie.
Zapraszam do licytacji. Tak jak wspomniałem, dziś kończy się jedna z tymi dwoma, z tymi dwoma ramkami, jutro kończy się jeszcze jedna i bardzo dziękuję za udział w licytacji, która skończyła się w dniu wieczorem, wieczorem wczoraj. To co jeszcze? Tyle. Do miłego. Cześć.